Ale nic dziwnego, zobaczcie, oto on! Brawa dla niego, moi drodzy! Wojtek, co ty robisz z tymi dziewczynami, chłopie? One normalnie szaleją na tej widowni. To pewnie z powodu tego żelu. Jaki żel używasz? Bo ja lakier, a ty co?
Nie wiem.
Mama, tak? Mama strzeliła fryzurę. Mhm. Ale design fajny. Mama strzygła, czy fryzjer strzygł, a mamusia tylko taki final touch zrobiła?
No, fryzjer strzyg.
A mama tylko wykończyła, tak?
Tak.
Brawa dla mamy! Wie, co robi! Powiem tak. Jesteś młodym, dynamicznym człowiekiem. Pasje masz z pewnością interesujące. Opowiadaj.
No, nazywam się Wojtek Olejarz i lubię tańczyć, śpiewać, grać na instrumentach. No i dużo będzie tego wymienianego.
Wojtek, a na jakim instrumencie grasz?
Na pianinie.
Proszę bardzo. Zasuwaj. Już, proszę bardzo. Brawa, brawa, brawa dla Wojtka, moi drodzy! Nie jesteśmy w gronie, słuchajcie, takich dzieci, to wiecie. Jesteśmy pod wrażeniem, Wojtku. Widać, że muzyk... Śmiało, śmiało! To rodzeństwo czy koledzy z podwórka?
Koledzy i koleżanki z podwórka.
No duże podwórko masz. Jakieś osiedle spore? Co to za podwórko?
Nie.
A co, gdzie ty mieszkasz, chłopie?
Ja?
W domku jednorodzinnym czy w wieżowcu?
No w domku jednorodzinnym.
Zalało was?
Nie.
Mieliście szczęście, prawda? Było strasznie.
No.
Dobra. Mój drogi, czyli ekipa mocna, wszyscy przyszli, dopingują ciebie, tak?
Tak.
Mama postawiła włosy na żel.
Tak.
To nie ze strachu.
Nie.
Dla urody.
Co przygotowałeś?
Wideo Środa, czwartek.
Zespół wideo oczywiście, a środa, czwartek to tytuł. Tak? Okej, dobra. Sam wybierałeś, czy ktoś ci kazał?
Tata mi kazał.
A jakby się nie zgodził, byłyby kłopoty?
No. I się nie zgodziłem i były duże kłopoty, bo chciałem Fila śpiewać, ale coś tam nie wiem.
Znaczy, krótko mówiąc, a tata muzyk?
Tak.
No i dlatego kłopoty. Tatuś gra w zespole?
No tak.
Na jakim instrumencie?
A to ja mam wiedzieć?
Dzieci nic nie wiedzą. Mój drogi, czyli ojciec kazał, syn śpiewa.
Tak.
Tak? I tak powinno być. Powaga urzędu ojcowskiego jest bardzo istotna. Ty się ojcu sprzeciwiłeś, znaczy chciałeś się sprzeciwić, ale nie wyszło.
No chciałem, ale nie wyszło.
A co chciałeś, jak anioła głos, czy co chciałeś?
Rano kawa budzi mnie.
Okej. A pijesz kawę rano?
Czasami.
Budzi? A jaką lubisz?
Trochę.
Taką zalewaną, taką z ekspresu, czy może instant?
Ja piję kawę z inkę.
O, przepraszam.
Taką zbożową.
A, z ekspresu?
Nie.
Nie, zalewaną. Dobra, na mleku.
Tak.
Dobra, moi drodzy, przed wami Wojtek Olejarz w utworze Środa, Czwartek, nakazanym przez ojca z repertuaru zespołu Wideo. Brawa!
Światło zgaś, zamknij drzwi. Na początek, na początek, Lady Pank, puszczę ci, tylko nie z ostatnich płyt. Jedno z nas będzie dziś nieprzytomne, nieprzytomne. Jutro nam będzie wstyd. Teraz tańcz, nie mów nic i niech stanie w miejscu czas. Nikt nie patrzy na mnie tak jak ty. Niech się kręci cały świat, zawsze niech już będzie tak jak dziś. Światło zgaś, nie mów nic i pieniądze, i pieniądze. Życie trwa, to nie film, nie da się przed końcem być. Nawalmy i wpadnijmy w melancholię, w melancholię. Zróbmy tak, żeby nic nie zapomnieć z tego I niech stanie w miejscu czas, nikt nie patrzy na mnie tak jak ty. Niech się kręci cały świat, zawsze niech już będzie tak jak dziś. Środa, czwartek, na, na, na. I tak dalej, na, na, na. I niech stanie w miejscu czas, nikt nie patrzy na mnie tak jak ty. Jak ty. Jak ty. Jak ty. I niech stanie w miejscu czas, nikt nie patrzy na mnie tak jak ty. Niech się kręci cały świat, zawsze niech już będzie tak jak dziś. Środa, czwartek, na, na, na. I tak dalej, na, na, na. I niech stanie w miejscu czas, nikt nie patrzy na mnie tak jak ty. O, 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 o. O, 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 o. I niech stanie w miejscu czas, nikt nie patrzy na mnie tak jak ty.
Słuchaj, tam w ogóle jakieś się napisy pojawiły. Chodźcie z tym napisem, chodźcie z tym napisem, dziewczyny, chodźcie. Jakieś napisy w ogóle, zaproponujcie napisy w ogóle. Tu <laughs> fanki rzucają w niego przytulanki, dziewczyny, witam je brawami, jego, to się nazywa grupis, bo tylko z Wojtkiem Ole, tylko... Przepraszam.
Tylko z Wojtka Olejarza można zrobić piosenkarza.
Nie, no brawo, moi drodzy, ale powiem wam tak, tu panie Mirku, to do pana Mirosława Polskiego się zwracam. Pan, panie Mirosławie, szuka talentów, ale czy Mirosław Olejarz, to Wojtek Olejarz, panie Mirku, Wojtek Olejarz, czy to już nie brzmi jak początek niezłej kariery, prawda? O, i nazwisko jakie, Olejarz. Moi drodzy, brawa, Wojtek, jesteś niesamowity, brawa dla niego, olbrzymie, Wojtek. Dziewczyny są niesamowite, a ty coś, co was tak, to tylko przyjaźń, czy ta sama dzielnica, czy szkoła?
Sama klasa.
O rany, ty też? Z czego Wojtek jest dobry?
Wszystkiego.
Geniusz po prostu.
Z niczego.
Dobra.
I tak z niczego można zrobić piosenkarza wielkiego. Brawo, moi drodzy, brawo. Wojtku, tutaj masz pełno prezentów, proszę bardzo. I wiesz co, Wojtku, teraz zrobimy taki piękny gest, wiesz? Fanki gotowe? Rzucisz przytulanki w widownię? Dziewczyny, uwaga! Rzucasz, tak nie wiadomo, kto trafi. Rzucamy. Raz, poszło! I druga! I poszło! Dziękujemy. Oto Wojtek Olejarz i jego niesamowite, jak to powiedzieć, siły promocyjne.